Cześć, z tej strony Mateusz i dzisiaj zapraszam Was na kolejną wycieczkę z cyklu Krótkie i spontaniczne wypady. A jeżeli mowa o krótkich i spontanicznych wypadach, to w moim przypadku chodzi oczywiście o Bieszczady. Dzisiaj wybieram się na Małą i Wielką Rawkę. Stali widzowie pewnie nie będą w szoku, gdy usłyszą to, co teraz powiem, ale tradycyjnie już w opisie znajdziecie link do mapki, żebyście wiedzieli, skąd ruszyłem i dokąd szedłem, ale tylko tak skrótowo powiem, że zaparkowałem na Przełęczy Wyżniańskiej i zielonym szlakiem idę sobie w stronę Bacówki pod Małą Rawką. To jest pierwszy etap tej wycieczki, taki dosyć łagodny, przyjemny i widokowy. Można się więc rozgrzać, przygotować łydki i płuca na to, co czeka wyżej, zwłaszcza że się przydadzą. No i jeżeli się nic nie zmieniło i nic nie pokręciłem, to ten odcinek między parkingiem a Bacówką jest jednym z nielicznych w Bieszczadzkim Parku Narodowym, gdzie możecie na spacer zabrać swojego czworonożnego przyjaciela. I nie mówię tutaj o koledze wracającym z wieczoru kawalerskiego. Przełęcz Wyżniańska i parking się tam znajdujący to jest też dobra baza wypadowa na Połoninę Caryńską. Prowadzi stamtąd też najkrótszy szlak. Ona jest tam za moimi plecami, a widoki uzupełniają oczywiście rawki, które są przede mną i oczywiście gniazdo Tarnicy, czyli najwyższego szczytu polskich Bieszczadów. No i jak widzieliście, minąłem właśnie Bacówkę pod Małą Rawkę, gwarną o tej porze i nie ma się co dziwić, bo też wolałbym pałaszować coś dobrego, zamiast zaczynać tę bardziej wymagającą część wędrówki, więc śmiało to schronisko możecie uwzględnić w swoich planach wycieczkowych, jak na przykład po dojeździe długim złapie was głód, albo wręcz przeciwnie, gdy już po rozprawieniu się z wycieczką będziecie mieć ochotę wrzucić coś na ząb, A z tego co widziałem na tym szlakowskazie, godzina podejścia czeka mnie w drodze na Małą Rawkę. No i to się wydaje, jak na warunki górskie, niewiele. I pewnie tak jest, ale musicie wiedzieć, zwłaszcza jeżeli przyjedziecie tutaj mamieni magią Bieszczad pierwszy raz, że ta godzina to nie jest takim deptakiem, tylko trzeba będzie solidnie się namachać nogami pod górę. Powiem wam, że fotografia chyba zmierza w złym kierunku. Wszystkie te megapiksele, HDR-y, tryby nocne, a jeszcze nie wymyślono sposobu, żeby dobrze odwzorować, że ta ścieżka, którą podchodzę, to nie jest taki równiutki i płaski deptak, jak mogłoby się w obiektywie wydawać. Więc trochę potu trzeba tu wylać, no ale nie wylewam go nadaremno, bo już za kilkadziesiąt minut dostanę zapłatę. Czyli mam nadzieję piękne widoki. Nigdy nie przepuszczę okazji, żeby o nich wspomnieć. Właśnie minąłem bieszczadzkie schody, czyli tak na dobrą sprawę zapory przeciwerozyjne. No i ich funkcja jest dosyć prosta, bo przede wszystkim mają trzymać grunt w miarę stabilnie w jednym miejscu, w jednym kawałku, bo jak pewnie zobaczycie na klipach, gdyby ich nie było, to po opadach szlak przypominałby taką błotnistą rynnę, którą można by w sposób bardziej lub mniej kontrolowany zjechać do samego dołu. Druga ich funkcja też jest dosyć oczywista, bo mają one za zadanie kumulować ruch turystyczny na ściśle wyznaczonej ścieżce. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli w drodze na szczyt codziennie podchodzi kilkuset turystów i każdy z nich chciałby to zrobić nieco innym wariantem podejścia, to otoczenie szlaku, te obrzeża byłyby bardzo mocno rozdeptane, co niestety już ma niekiedy miejsce. No i domyślam się, że marsz tymi schodami może czasami nie być zbyt wygodny. Sam niekiedy na to narzekam. No i może nigdy się właśnie nad tym nie zastanawialiście, po co te schody są, ale jeżeli jesteście fanami przyrody, to pamiętajcie, że to jednak park narodowy i miło jest tego szlaku po prostu się trzymać.
Ględzenie zaskakująco skutecznie odciąga myśli od trudów podejścia. W międzyczasie znalazłem się już na takim etapie mojej wycieczki, gdzie wokół mnie jest skarłowaciały las. Niechybny to znak, że połonina już blisko. I w międzyczasie mnie olśniło. Może to ten niedobór tlenu związany z podejściem. Bo cały ten mój długi wywód mógłbym skwitować krótkim. Jeżeli sobie te góry zadepczemy, to następnym razem nie będziemy mieli się czym zachwycać. Spodziewałem się tego, że będzie wiało. Nie jest to tajemnicą tutaj w Bieszczadach. Nawet się przygotowałem specjalnie, już od samego startu szedłem w długim rękawie, ale nie spodziewałem się, że dzisiaj widzialność będzie taka dosyć słaba. Tarnica, która przecież nie jest aż tak daleko, jest ledwo zauważalna. No ale nic to. Minąłem Małą Rawkę i kontynuuję moją wycieczkę przez najwyższe wzniesienia pasma granicznego. Teraz takim, no powiedziałbym, dosyć przyjemnym traktem zmierzam w stronę Wielkiej Rawki. No i jak logika podpowiada, skoro na Małej Rawce były piękne widoki, to na Wielkiej powinny być jeszcze ciekawsze. Bardzo lubię taki klimat, czyli popołudniowe, późne słońce przebijające się gdzieś między drzewami. Czuję się wtedy co najmniej jak w reklamie jakiegoś szamponu. A tak mówiąc zupełnie szczerze, to wtedy nawet taka zupełnie niepozorna ścieżka przez las nabiera masę uroku. No i właśnie taką dróżką wędruję sobie dalej. Pocieszające jest to, że po zmordowaniu tego podejścia na Małą Rawkę człowieka czeka już tylko taka radość płynąca z wędrówki. Jeszcze jedno takie podejście na Wielką Rawkę, ale czym ono jest w porównaniu z tym początkowym? A wracając jeszcze do tematu uroku, widzę, że zdążyłem się załapać na ostatni moment w zasadzie, w którym kwitnie jeszcze wierzbówka kiprzyca, czyli te piękne różowo-fioletowe kwiatki.
Leśny odcinek za mną, teraz tam trzeba iść. I zawsze wydaje mi się to podejście takie strome i niedostępne, ale nie jest w praktyce tak źle. Cześć. Cześć, cześć. Do szczytu Wielkiej Rawki pozostało mi raptem kilkadziesiąt metrów, ale już tutaj na grzbiecie jest po prostu przepięknie. Być może rzuci się Wam jednak w oczy, że ta połonina porastająca małą i wielką Rawkę nie jest tak rozległa jak w przypadku chociażby połoniny caryńskiej czy wetlińskiej. I na to, jak się okazuje, jest wytłumaczenie. Połoniny powstały w sposób naturalny, ale zasięg ich występowania był na przestrzeni wieków powiększany poprzez wypas zwierząt, na przykład bydła. W przypadku Wielkiej Rawki jednak taki wypas był niemożliwy ze względu na to, że jest to góra o bardzo stromych zboczach. Dlatego tutaj ta połonina porasta tylko te szczytowe fragmenty grzbietu. Mimo wszystko jest tutaj czym nacieszyć oczy, zwłaszcza że Wielka Rawka to najwyższe wzniesienie pasma granicznego i najwybitniejsza góra w Bieszczadach Zachodnich. Co łatwo sobie uzmysłowić, zerkając na przykład w kierunku znajdujących się u podnóża Tarnicy Ustrzyk Górnych, bo one położone są blisko 650 metrów niżej. No i ta przejrzystość nie jest dzisiaj najlepsza, ale i tak jest tutaj zachwycająco, więc sami zobaczcie. Dzisiejszy plan, poza tym, żeby napić się kawy w Bieszczadach, zakładał jeszcze, że pokręcę się tutaj gdzieś po szczycie właśnie późnym popołudniem w poszukiwaniu jakichś ładnych kadrów. Przyjemnych dla oka obrazków nigdy dość, zwłaszcza że jest później z czego wybierać, tworząc kalendarz. Nawiasem mówiąc, kalendarz na 2024 rok powinien być już gotowy. Zaglądnijcie do opisu. Kto zamówi w przedsprzedaży, może liczyć jeszcze na dodatkową ładną odbitkę. No i wydaje mi się, że jeżeli Wam się cała ta moja internetowa działalność podoba, to to jest chyba najfajniejszy sposób, żeby w jakiś sposób ją wspierać. I w dodatku też chyba uczciwa. Po prostu dostajecie ładny produkt, ładny kalendarz, który z pewnością ozdobi Wasze mieszkanie.
Nie wiem, czy te dzisiejsze warunki, zwłaszcza przejrzystość, pozwolą, żeby jakieś ładne zdjęcie dzisiaj zrobić, ale na pewno pozwolą nacieszyć oczy, więc ja zaraz będę to robił przy kawie, a wy też przecież możecie sobie w zaciszu domu zrobić i oglądajcie ze mną. Bieszczady w ostatnich latach stały się niezwykle popularne i w zasadzie trudno się dziwić. W końcu jak coś jest bardzo ładne, to każdy chciałby to zobaczyć, nie tylko egoistycznie ja. Dlatego jeżeli będziecie się wybierać w szczycie sezonu, to może faktycznie nie poczujecie takiej typowej magii dzikich Bieszczad. W tym celu będziecie musieli troszkę zejść z utartych, najpopularniejszych szlaków, ale jak widać, jeżeli trochę pokombinujecie i dopiszę wam szczęście, to nawet tak popularną ścieżkę, jak ta prowadząca na Wielką Rawkę, będziecie mogli mieć w zasadzie na wyłączność. I całą tą ciszą, tym szumem bieszczadzkich połonin będziecie mogli cieszyć się w samotności. Pora wracać, więc ruszam w stronę parkingu na Przełęczy Wyżniańskiej, czyli będę po prostu wracał drogą podejścia, ale jeżeli będziecie tutaj na trochę innych zasadach niż ja dzisiaj, czyli nie aż tak spontanicznie, to polecam, jeśli macie oczywiście siły i dopisują wam chęci, albo o przedłużenie wycieczki z Wielkiej Rawki na Krzemieniec, czyli na jeden z 6 trójstyków granic w Polsce. Tam się stykają granice Słowacji, Ukrainy i nasza oczywiście. Albo możecie też przedłużyć sobie wycieczkę schodząc do Ustrzyk Górnych, a później poprzez Połoninę Caryńską niesamowicie widokowym szlakiem zejść na parking na Przełęczy Wyżniańskiej. I to jest pętelka, na pewno ma ona też plusy. A ja wybrałem się tutaj w zasadzie tylko po to, żeby napić się kawy w Bieszczadach, pooglądać trochę ładnych widoków, być może zrobić jakieś zdjęcia. Z tym ostatnim pewnie nic się nie uda, ale jeszcze może na Małej Rawce coś mnie tam spotka.
Do zachodu zostało jakieś pół godziny, a ja jestem ponownie na Małej Rawce. Rozsiądę się tutaj gdzieś wygodnie w okolicy i będę chłonął wszystko to, co się wokół mnie dzieje. Fotograficznie raczej nie wydarzy się tutaj nic przełomowego, ale to absolutnie nie oznacza, że nie będzie ładnie, bo będzie, więc mam zamiar jeszcze wam to wszystko pokazać. Przypominam też, że w opisie znajdziecie link do mapy, ale też do wpisu i informacji praktycznych, żeby łatwiej wam było zaplanować sobie tę wycieczkę. No i będzie tam też ten kalendarz, więc możecie zerknąć, rzucić okiem. Nie namawiam od razu do zakupu, ale jak sobie zobaczycie, to kto wie, kto wie. A teraz jeszcze na koniec wszystkie te piękne bieszczadzkie widoki o złotej godzinie. Proszę bardzo, oglądajcie. A tymczasem trzymajcie się dobrze, do zobaczenia. Cześć!